Modlitwa o Ducha Świętego. Módlmy się. Przyjdź, Duchu Święty. Pomóż mi, bym kochał siebie samego i doceniał moją godność ludzką i chrześcijańską. Przyjdź, Duchu Święty. Zniszcz mój egoizm ogniem Twego światła. Przyjdź, Duchu Święty. I spraw, bym umarł dla człowieka starego, który mnie pociąga do grzechu. Przyjdź, Duchu Święty. I odnów mnie, abym był nowym stworzeniem. Przyjdź, Duchu Święty. I rozpal we mnie ogień Twojej miłości, abym kochał wszystkich ludzi, szczególnie biednych i najbardziej potrzebujących. Przyjdź, Duchu Święty. Uczyń mnie pokornym, bym wszelką chwałę oddawał Bogu. Przyjdź, Duchu Święty. Doprowadź mnie do całej prawdy, odrzucając wszelki fałsz i podstęp. Przyjdź, Duchu Święty. Oświeć mnie, aby odkryć kłamstwo. Szczególnie kiedy szatan przebiera się za anioła światłości. Przyjdź, Duchu Święty. Otwieram się całkowicie na Twoje natchnienia i poruszenia. Uczyń ze mną, co zechcesz. Poddaję moje plany Twoim. Chcę tylko, by moje życie było takie, jakim Ty chcesz je widzieć. Przyjdź, Duchu Święty. I daj mi miłość i zrozumienie Słowa Bożego. Otwórz moje uszy, abym Go słuchał. I siłę woli, abym za Nim szedł i był Mu posłuszny. Przyjdź, Duchu Chrystusa zmartwychwstałego. I spraw, bym tworzył ciało Chrystusa. Przyjdź, Duchu Chrystusa uwielbionego. I stwórz w nas jedność. Zniszcz bariery nienawiści i podziału, które zbudowaliśmy przez nasz egoizm. Przyjdź, Duchu Komunii Ojca i Syna. I zgromadź lud Boży w jedno serce, jedną duszę, jedną wiarę. W jednym Ojcu. Przyjdź, Duchu zdrowia. I uzdrów nasze zranione relacje. Przyjdź, Duchu prawdy. Spraw, byśmy zawsze układali nasze relacje w prawdzie, sprawiedliwości i pokoju. Przyjdź, Duchu jedności. I zgromadź wszystkie odłamy chrześcijańskie w jedną trzodę, pod jednym pasterzem. Przyjdź, Duchu Stworzycielu. I odnów oblicze ziemi. Uczyń niebo nowe i ziemię nową.
Bo tego oczekujemy i potrzebujemy. Przyjdź, Duchu Odnowicielu, i zaprowadź sprawiedliwość na tym świecie. Przyjdź, Duchu Nadziei. Spraw, byśmy wierzyli, że dobro zawsze zwycięży zło. Abyśmy rozsiewali ziarna dobra. Przyjdź, Boża mocy. Abyśmy byli świadkami, że życie Ewangelią jest możliwe. W strukturach ekonomicznych, politycznych i społecznych. Przyjdź, Duchu, który wiejesz, kędy chcesz. I daj nam wyobraźnię potrzebną do scementowania cywilizacji miłości i stworzenia sprawiedliwych struktur, które byłyby znakiem Królestwa Ostatecznego, przez nas oczekiwanego. Uzdrów mnie w taki sposób, abym całą wieczność chwalił Cię i błogosławił z radością całkowitego zdrowia, w pełni życia wiecznego. Amen.